Hydroizolacja strefy cokołowej. Nasza pierwsza warstwa znajduje się dokładnie pomiędzy podłogą na gruncie a warstwą jastrychu, czyli w strefie poziomu zero. I tu pojawia się różnica. Izolacja inaczej wygląda od strony wewnętrznej, a inaczej od zewnętrznej. Od wewnątrz hydroizolację trzeba wyciągnąć powyżej podłogi na gruncie, czyli około piętnaście centymetrów ponad górną warstwę betonu, używając masy K M B. Dzięki temu uzyskujemy trwałe połączenie hydroizolacji podłogi z izolacją fundamentów. Na zewnątrz sytuacja jest inna, bo strefa cokołowa to miejsce, gdzie chcemy, by część wilgoci, na przykład resztkowej z fundamentów, mogła odparować. Dlatego całą zewnętrzną pierwszą warstwę pustaków wraz z około piętnastoma centymetrami fundamentu poniżej izolujemy hydroizolacją cementową elastyczną. Dopiero na to możemy później nałożyć hydroizolację bitumiczną do poziomu gruntu. Uważam, że pominięcie tego etapu to poważny błąd. Na TikToku i YouTubie często widzę filmy, w których popularne staje się wyciąganie izolacji powyżej gruntu, ale robi się to kompletnie źle. Po pierwsze, całą hydroizolację zewnętrzną wykonują dopiero po wymurowaniu wszystkich ścian. Po drugie, stosuje się do tego masę K M B, która jest barierą dla pary wodnej. Tymczasem w strefie cokołowej kluczowa jest przepuszczalność dyfuzyjna i dlatego właśnie stosuje się izolacje cementowe.